Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w nowościach, bo takie się pojawiają, nowy rok, nowa ja. I słuchajcie, jest pewna sprawa. Jest rzecz, przed którą broniłam się bardzo długo. Zapierałam rękoma i nogami, mówiłam, że nie, bo totalnie nie ogarnę, bo to nie jest dla mnie, bo ja i moje internetowe ścieżki są tylko dla mnie i ja lubię być właśnie em, taką osobą, która raz się pojawia, a raz nie. I taki, jak to nazywam siebie, taki internetowy kot, który ma swoje ścieżki. Ale stwierdziłam, że czemu nie spróbować. I zapraszam Was na mojego Discorda. Tak jest, yy, zmotywowałam się, trochę zrobiłam, cały czas nad nim pracuję, ale już teraz mogę Was na tego Discorda zaprosić. Moje wspierające już o nim wiedzą od kilku dni. E, tacy super ludzie, tak nazywa się ten serwer. Bardzo Was serdecznie zapraszam. Co na nim będzie, no to wszystko, co jest u innych tego typu e, twórców, simstuberów. E, I tam będziecie właśnie mogli być ze mną w bardziej ciągłym kontakcie, że tak powiem. Link do tego Discorda jest oczywiście w opisie, tak samo jak do Instant Gaming, do którego zapraszam. Dlatego jeśli masz ochotę, dołącz do tego serwera, tacy super ludzie. Myślę, że tam będzie fajna atmosfera, będą tam nie tylko Sims, ale też spamerskie pogaduchy, e, czyli takie luźne miejsce, w którym można sobie porozmawiać, można w nim się spotkać, e, tak właśnie niezobowiązujące. Więc jeśli masz ochotę, zapraszam na takich super ludzi. Link w opisie. Dziękuję. I no cóż, to nie jest koniec nowości, ale do niektórych jeszcze musimy chwilę poczekać, bo nie wszystko naraz, nie od razu Rzym zbudowano i małymi kroczkami trzeba jeść łyżeczką, a nie wielką chochlą, bo też można się potem zadławić. <laughs> Dlatego bardzo Wam dziękuję, zapraszam Was jeszcze raz do Discorda i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w odcinkach. Cześć!